Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera nowej zdrapki. Zdrapka za pięć złotych, czas na premię. Cztery wygrywające liczby, dziesięć pól do odkrycia. Jak znajdziemy liczbę, to oczywiście wygrywamy przypisaną kwotę. Dali również symbol portfela, ale tu też jest tylko przypisana kwota, nie ma żadnego mnożnika, więc to, co wydrapiemy, to wygrywamy. Stopni wygranych dziewięć. Dziewiąty oczywiście zwrocik, pięć złotych, a pierwszy stopień to dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Mam sześć sztuk na dzisiaj przygotowane, więc wkład to trzydzieści złotych. Zdrapki sobie wybierałam sama. Mam jeden, dziesięć, dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. Była tylko w kolekturze ta pierwsza połowa paczki rozdzielona, więc z tego mogłam wybierać. Sprawdzimy, czy premia jakaś wpadnie roczna, niewidoczna, czy może jakieś wygrane będą, jakiś chociaż zwrot. Niech będzie chociaż połowa tego wkładu, to już nie będzie źle. Zaczynamy jedyneczkę i szukamy tak, o, mój dwadzieścia dwa szczęśliwy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i dziewięć albo portfeli. No i zaczynamy obokiem dwadzieścia trzy, trzydzieści też, trzydzieści trzy, jedenaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. Pierwsza przegrana. Lecimy dalej. Dziesiąteczka. I mamy tak, dwadzieścia osiem, dwa, dwadzieścia sześć i trzydzieści trzy, osiem, dwadzieścia dwa. No tutaj jest, tam było. I co by tu było? siedem dych. No fajnie, ale jest portfelik, jest. Jakaś wygrana się trafi. Dalej trzydzieści cztery, siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trójeczka i ostatnie dwadzieścia dziewięć obok. A co pod, w portfelu? Będzie zwrot? Zwrot. Znalazłam B B, czyli dla piątki to jest literka B. Dobra, jeden, jeden na razie.
Bierzemy kolejną dwunastkę. Jakieś słońce mi zaczęło tu wychodzić. Mam nadzieję, że nie będą się żadne cienie rzucać. I mamy tak, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, sześć i trzydzieści jeden. Co tu jest? dwadzieścia cztery, znowu obok. dwadzieścia sześć, jedenaście, siedem, dwadzieścia dwa. Trójeczka, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwanaście i dwadzieścia pięć pusto. Pusto. Kolejna dwudziestka teraz. I mamy szesnaście, siedem, dwa i dziewięć. trzy. No, zobaczcie, za jaką ładną kwotę ten obok, ale jest szesnaście, czyli coś jeszcze dorzucę do tej piątki. Dalej dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć i trzydzieści dwa. jedenaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, dwa. Mamy drugą wygraną i sześć. Czyli co? dziesięć złotych pewnie. Nie, tu jest dycha już. A pod dwójką druga. dwadzieścia, dwadzieścia tym razem w tej zdrapce. No i zdrapka z numerem dwadzieścia. To by się zgadzało. Dla dwudziestu mamy L L L. No dobra, to już, już mi się podoba. Kolejna, dwadzieścia jeden numereczek. I mamy tak, dwadzieścia siedem, trzy, dwadzieścia pięć i dwadzieścia cztery. dwadzieścia sześć, no pomiędzy dwadzieścia dziewięć, jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, cztery, dwanaście, dwadzieścia jeden i dwójeczka, tu już nie ma.
I ostatnia zdrapka. Numerek dwadzieścia cztery. Może jeszcze tutaj z piąteczka wpadnie. To drapiemy. Mamy tak szóstkę, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, siedem, ale tutaj nasypali, dwadzieścia siedem znowu. Cały rząd oboków, zobaczcie, niesamowite. Kolejna czwórka, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, no kolejny, trójka i ostatnie trzydzieści jeden, nie ma. Ale no cały rząd oboków, niesamowite. Dobra, no to robimy podsumowanie. Sześć było na dzisiaj, cztery puste, dwie wygrały. W jednej dwadzieścia złotych się trafiło, a w drugiej portfelik z piątką, więc dwadzieścia pięć na trzydzieści wkładu nie jest źle. Powiedziałabym, że jak na premierę, jak na nową zdrapkę, to nawet wynik bardzo dobry. Gdzieś tam pewnie się pojawi jeszcze u mnie na kanale w jakichś miksach. Może jeszcze pokażę się z tej dobrej strony. Zobaczymy. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.